No nie powiem, brawo, naprawdę.
Podejście, które ja widzę skandaliczne do tych wyborów niektórych ludzi, jest absolutnie niezrozumiałe. Tak mamy szemrany dzisiaj, nie do końca legalny Sąd Najwyższy, a zwłaszcza tę Izbę. To jest okropne dziedzictwo PiSu. Ale taki mamy, innego nie mamy. Wszystkie wybory poprzednie, wybory z dwudziestego trzeciego roku uznaliśmy i uznaliśmy rolę te, rolę tej Izby i nagle wokół tych wyborów, które są nie takie, jakie niektórzy by chcieli, ja też głosowałam inaczej, ja też głosowałam na Rafała Trzaskowskiego i Szymon Hołownia jednoznacznie go poparł i głosował, ale dzisiaj jest patriotą, jest mężem stanu, jest on jest właśnie dzisiaj najbardziej odpowiedzialną osobą, bierze na siebie odpowiedzialność, żeby demokracja w Polsce trzymała się zasad.
Nie mógł inaczej się zachować Szymon Hołownia?
I wszyscy ci, którzy popierają byłych P Z P R-owskich kacyków, namawiających do zamachu stanu, naprawdę zastanówcie się, zastanówcie się ludzie, na czym polega demokracja. Demokracja polega na tym, że się szanuje wybór ludzi.
Katarzyna.